Ho, ho, ho. Dzisiaj będzie super dzień, super dzień, super dzień. Hur, tak, dzisiaj będziemy mieli sporo super fajnych atrakcji. Oj, a jakich? Dowiesz się, gdy pojedziemy. To świetnie, ale żeby nie było tu, że, ale żeby, ale bez, a bez arma, bez żadnych Armagedonów. Okej, to idziemy po samochód. Samochód już tu jest. Siadajmy. Zapinamy pasy i ruszamy. Juhu. Ale najpierw musisz jechać do szkoły na... Ale dzisiaj w szkole masz wycieczkę. <gasps> Jeju, jeju, wycieczka, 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 jeju. A gdzie? Zobaczysz. Ruszajmy. Jadę autem, już. Jedziemy autem. Ojej, co to znaczy ten znak? To, że nie... O, jej, to nie, nie wolno tu wjeżdżać, tu jest znak zakaz wjazdu wszelkich pojazdów. Co? Nie mogę. Uhu, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I dojechałem do szkoły. O, i jest już pani nauczycielka, pani Panda. Tak, pani Pando, jedziemy dzisiaj na tą wycieczkę. Dobra, pa, pa. Uuu, i gdzie jedziemy dzisiaj? A się dowiesz. Siadaj tutaj, a ja się przyniosę zaraz, pójdziemy do auta. Do kadru, siadaj. Jedziemy, ziu. To będzie też w sam raz dla minionka basenowego, <gasps> czyli na jakiś basen. Tak, i nawet największy basen w Europie. Ziu. Czy wiecie, co to, czy pewnie się dziwicie, dlaczego niektórzy nauczyciele mm, i dorośli mm, w autokarze nie przypinają pasów, a dzieci tak, bo są w autokarze pasy bezpieczeństwa. Częstwa do tego wniosku i dam wam pewne proste wyjaśnienie. Jeżeli się nie skończyło jeszcze osiemnastu lat, trzeba tam przypinać pasy. No to też, ale dorośli muszą być gotowi na każdą sytuację. Jakby ktoś zasłabł albo co by się stało, to trzeba szybko zareagować, a jakby pas się zablokował, to by tak nie było, by mogło się pogorszyć. Ziu!
Dojechaliśmy już na miejsce. Oj, tu jest park wodny Suntago. Suntago to największy park wodny w Europie. Zaplanujecie pobyt? Opowiadałem wam, od ilu są te zjeżdżalnie. Jeżeli tego filmu nie widzieliście, to zapraszam do nadrobienia tej zaległości. A wiecie, że jest można kupić bilet i sobie tam e, pobyć, pobyć na tej stronie. Pamiętajcie, i tam są też te tańczenia. Pamiętajcie, link macie w opisie. Skoczmy do wody, jupi! Blu, blu, blu. Ja też skoczę. Blu, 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 blu. Blum, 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 hop. Ja... Dawaj, pani Wando! Wiesz, nie mam stroju kąpielowego, a nie chcę się zamoczyć. Zamoczyć, a wie, moczyć, ale trzeba. O nie, dlaczego ty mnie wypchnąłeś? O, bo ja chcę, ale ja nie mam stroju, zamoczyłam się, muszę więc do szatni się szybko przebrać. Wróciłam i już się wypra... Już się ucieszyłam. Wow, już się wytarłam, już się wysuszyłam i patrzę na was, czy wy się grzecznie zachowujecie. Pokażę wam, czy możecie mi pokazać swoje umiejętności pływackie? Oczywiście! Ja mam ich bardzo dużo. O, jej! Juhu! Jacy jesteście wysportowani! Przepłynęliście bardzo dużo metrów. Oha, to świetnie! No jasne, ale opowiem wam teraz o strefach. Jest tam na górze strefa saun i tam już dzieci wstępu nie mają. E, mają. Jest jeszcze strefa basenów i tam już dzieci wstępu nie mają. Domyślcie się dlaczego. I tam jeszcze, jeszcze baseny witalne mineralne, na którą również dzieci poniżej szesnastego roku życia nie będą miały wstępu. No tak, bo to dzieci, bo te baseny są dla dzieci szkodliwe, a w saunie, jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach. Wiecie, że, że, że napiszcie w komentarzach. To jest dla mi bez, to będzie mi łe, łe, tak. Cieszę się, że to wszystko będzie fajne, ale musimy wracać.
Tato, tato, tato! Dzisiaj pani Panda zaprowadziła nas w bardzo wyjątkowe miejsce, do największego parku wodnego w Europie, Suntago. E, o, jej, to świetnie! Może ja też z tobą tam kiedyś pojadę. Ale teraz wracajmy do domu. Będziesz miał co opowiadać mamie. Mamo, mamo, mamo! Cieszę się, bo dzisiaj zabrała mnie pani do parku, do największego parku wodnego w Europie, Suntago Park of Poland! Joha, joha, aha! E, o, może ja kiedyś tam z tobą się wybiorę. Aha, aha, polecam ci ten aquapark. Wybierzemy się tam kiedyś razem? No pewnie, że tak! To siadamy i ruszamy. Tato, co tu oznacza ten znak? To znak, że nie wolno tu parkować. To dlaczego ty tu zaparkowałeś? No bo ja mam ten znak, ja się tymi znakami nie przejmuję. To są e, zbędne rzeczy. Ruszmy tutaj na te zakupy do sklepu. Musimy sobie kupić spray na komary. Ruszmy. Mój, mój i jeszcze weźmy mój ulubiony, kupmy mój ulubiony placek. On, ja, ja się nigdzie bez niego nie ruszam. Oj, i jeszcze krem. I musimy jeszcze kupić krem do opalania. O, krem będzie nam potrzebny na plaży, żeby słońce nas nie poparzyło. I już go mamy. Juhu! Dobra, no to idziemy dalej. Weźmy sobie i może jeszcze te zabawki pieskowe. <gasps> Tak, cieszę się. I weźmy sobie jeszcze to. I sobie jeszcze to, ten, ten kre, ten materac do pływania. A tak, bierzmy sobie go. A w tym czasie... O, jej! Zaparkował tam, gdzie nie można. To musi ponieść za to szerokie, zapłacić za to szeroko C. Szerok musi za to ponieść konsekwencje.
Blokada na koło. Patrz, tato, patrz, tato! Co to jest? O, o, ojej! Blokada na koło! To jest wielkie konsekwencje. To jest konsekwencja. Ojej. Musimy policję zadzwonić. Policja. Proszę, tutaj ci już ściągam koło z blokady. Ale od razu płacisz mi po wyciągnięciu. Płacisz mi po wyciągnięciu mandat tysiąc złotych. Tato, przez twoje, e, przez twoje wygłupy musimy zapłacić, musieliśmy dużo zapłacić. Ojeju. Mamo, tata chyba oszalał. Dlaczego? Zaparkował tam, gdzie nie wolno i dostał blokadę na koło i musiał zapłacić tysiąc złotych. Ojej, może to jakaś pomyłka. Trrr. O, jak się proszę. Proszę, tutaj jest list dla pana. Ojej, tu jest to pokazane, to wspomnienie. I napisali, że muszę mieć lekcję z nauki parkowania. Tata musi mieć lekcję, ha, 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 ha. Policjant przyszedł. To on zrobi tę lekcję z nauki parkowania. Proszę do samochód. Pokażę przykład. Tutaj można parkować, bo nie ma żadnego znaku. A tutaj jest, czyli tu nie można parkować. Coś mi się chyba musiało pomieszać w głowie. Och tak. Morał z tej przygody: stosujcie się do znaków drogowych. Jeśli nie będziecie się do nich stosować, to poniesiecie wysokie konsekwencje.